Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Znowu, jak co roku, widzimy się tutaj w Wigilię, czyli w dzień, w którym 11 lat temu założyłem mój kanał i wrzuciłem na niego pierwszy film. Tak jak co roku zresztą, jestem tu po to, żeby opowiedzieć Wam o tym, jak ten mój ostatni rok wyglądał. I no nie będę owijał w bawełnę, był to ciężki rok, był to naprawdę ciężki rok, ale sam jestem zaskoczony, jak silny w tym wszystkim byłem zarówno ja i Ania, i że mimo tak ciężkiego roku w życiu zrobiliśmy tak świetne rzeczy. No i pewnie wiele osób, które ogląda ten film, jest tutaj ze względu na ekipę. Pewnie przyciągnęła Was miniaturka albo tytuł, ale celem tego nie było to, żeby Was przyciągnąć po prostu do oglądania, tylko chcę Wam powiedzieć wprost, że to jest rozdział, który już jest zamknięty, bo mimo że już mija ponad rok od mojego rozstania się z ekipą, od kiedy zakończyłem współpracę z ekipą, nigdy sam z siebie nie dałem takiego oficjalnego statementu, nie stanąłem nigdy przed kamerą i nie powiedziałem tak, przestałem już pracować z ekipą, temat zamknięty, więc mówię to teraz, po ponad roku. Zauważyłem, że wiele osób no, nie było w stanie się tego domyślić, że cały czas męczycie mnie pytaniami o ten temat i tak dalej. Chciałbym po prostu zostawić ten rozdział za sobą i to jest jakby jedyny cel tego, że no gdzieś tam to słowo ekipa znalazło się w tytule albo że to logo ekipy znalazło się na miniaturce. Także jeśli weszliście tutaj tylko po to, to zrobiłem to szybko. Na początku powiedziałem wam, nie mam już związku z ekipą, to jest temat zamknięty, już ponad rok temu się z nimi rozstałem. No jak was nic innego nie interesuje, to śmiało możecie już tego filmu dalej nie oglądać i możecie nawet ten kanał odsubskrybować, bo nic związanego z ekipą już się tu nigdy nie pojawi. Ale dla tych, którzy są tutaj po prostu na przykład dla mnie, bo mnie lubicie, to przede wszystkim bardzo Wam za to dziękuję. Chciałbym ten ostatni rok podsumować, bo tak jak powiedziałem, mimo że był on ciężki, zmiana pracy, zmiana środowiska, to zawsze jest jakiś taki ciężki etap przejściowy, ale ja to porównuję do przeprowadzki. Gdy wynajmujecie mieszkanie i w pewnym momencie przychodzi ten moment przeprowadzki na swoje własne mieszkanie, to zawsze znajdzie się ten etap przejściowy, gdzie musicie mieszkać na kartonach, w niewyremontowanym mieszkaniu, gdzie na przykład nie ma jeszcze zmywarki, nie ma łóżka, tylko materac na ziemi. No i wiadomo, że to są gorsze warunki niż dotychczasowe w wynajmowanym mieszkaniu, ale jeśli zagryziecie zęby i przeżyjecie te gorsze warunki, to potem będziecie mogli z ulgą zamieszkać w tym swoim własnym mieszkaniu i tak wyglądał troszkę ten proces u mnie przez ostatni rok. Ale mimo wszystko bardzo dużo pozytywnych rzeczy się wydarzyło. Mimo problemów z kolanem Ani, mimo tego, że praca była nieregularna, czasem było jej więcej, czasem mniej, udało nam się naprawdę osiągnąć wiele i sam jestem w szoku, że to wszystko wydarzyło się na przestrzeni tego, no, chyba najtrudniejszego roku w naszym życiu. Dwa razy odwiedziliśmy Islandię, byliśmy w Korei Południowej na 3 tygodnie, na wycieczce życia. Ja nie mam na co narzekać, mogę tylko się cieszyć, że udało nam się to wszystko zrobić. I słuchajcie, właśnie a propos tego ostatniego roku, bardzo często pytacie się, co z tą kostką, Radek, kiedy kostka, kiedy jakieś filmy. No, ja się z kostką nigdy nie rozstałem. Ta kostka zawsze mi towarzyszyła i może okej, tych filmów na jej temat nie wrzucałem więcej, może miałem przerwę w jeżdżeniu na zawody, Ale ten ostatni rok 2023 to jest dla mnie bardzo duży renesans, jeśli chodzi o kostkę. Od kwietnia regularnie jeżdżę na zawody. Co więcej, no tak jak już powiedziałem, w sierpniu spełniło się moje marzenie i wziąłem udział w Mistrzostwach Świata i to w Mistrzostwach Świata na drugim końcu świata. Nagrałem z tego świetny film, zarówno taki dla mnie emocjonalny z tego mojego udziału w zawodach, ale również dokument pokazujący, jaka siła drzemie w polskich speedcuberach. Także jestem bardzo zadowolony z tego wyjazdu, jestem zadowolony, że mogłem przekazać Wam to za pomocą mojego kanału, co chciałem przekazać. Także kostka jest bardzo mocno we mnie zakorzeniona i wierzcie mi, że ja się jej nie pozbędę. Teraz możecie liczyć na to, że kostki będzie jeszcze więcej, bo różne rzeczy się zmieniały w tym roku, ale jedna się nie zmieniła. YouTube nadal pozostaje dla mnie zajęciem dodatkowym, nadal pozostaje dla mnie hobby. No i okej, bywało w przeszłości, że udało mi się dzięki temu kanałowi zarobić jakieś fajniejsze pieniądze w danym miesiącu. Albo raz na jakiś czas pojawi się jakaś współpraca, dzięki której też coś zarobię. Jednak to jest miły dodatek, który staram się wykorzystywać na dalszy rozwój albo kupienie komuś prezentu. Jednak nadal YouTube'a traktuję jako zajęcie dodatkowe i stwierdziłem, że pora troszkę sobie to zajęcie dodatkowe ułatwić i wrócić do tego, co robiłem w przeszłości i co robię według mnie bardzo dobrze, czyli właśnie tematy kostkowe. No i ostatnio, jak chyba zdążyliście zauważyć, rozszerzyłem to o tematy związane z Lego. Kostka wraca na kanał z pełną siłą. Z powrotem możecie spodziewać się recenzji, unboxingów kostek co tydzień. Wrzuciłem ostatnio odświeżony poradnik, no naprawdę dużo się dzieje. No i przede wszystkim jeżdżę na zawody, gdzie można się ze mną spotkać, pogadać, pościgać. Także kostka żyje i ma się bardzo dobrze. Ale właśnie, ostatni rok upłynął mi pod kątem Lego. Ja nigdy się nie spodziewałem, że Lego też tak dużo jak ta kostka zmieni w moim życiu. Może nie miało to takiego wpływu na mnie, ale rzeczywiście jakoś tak się te moje drogi potoczyły, że teraz skończy się rok 2023. Moim zajęciem, moją pracą, z której zarabiam pieniądze, jest między innymi, ale tak mocno spłycając, składanie klocków Lego. No tak naprawdę troszkę mam taką pracę marzeń, albo nawet więcej. To jest taka praca marzeń, o której nigdy nie marzyłem, bo nigdy nie myślałem, że będzie możliwe być w miejscu, w którym będę mógł składać sobie klocki i oczywiście robić inne rzeczy z nimi związane, gdzie jednym z głównych zajęć będzie się opierało na składaniu klocków i że będę dzięki temu mógł zarobić na swoje życie. To wszystko zawdzięczam miejscu, w którym jesteśmy, czyli Bricks and Figs. Zapraszam Was gorąco na profil Bricks and Figs na Instagramie i na TikToku. Możecie też zasubskrybować YouTube'a Bricks and Figs, który co prawda żyje shortami, ale żyje. We wszystkich tych miejscach pojawiam się bardzo dużo. W szczególności na TikToku prowadzę 3 razy w tygodniu live streamy, gdzie składam takie zestawy. No ten zestaw złożyłem dosłownie przed chwilą. Skończyłem go składać 20 minut przed rozpoczęciem nagrywania tego filmu, więc składam tego bardzo dużo. No i słuchajcie, z tej okazji chciałbym Wam coś ogłosić. Ogłosić nowy projekt, który tworzymy razem z Bricks and Figs. To jest projekt, który będzie w pełni prowadzony przeze mnie i który jest tak naprawdę moim głównym zajęciem tutaj w muzeum. To, co tu widzicie, To baner nowego kanału na YouTube, który nazywa się Bricks and Figs Education. Kolejna rzecz, której się nigdy nie spodziewałem, czyli że będę miał drugi kanał YouTube'owy, którego otwarcie też nastąpi w Wigilię i tak się właśnie stało. Kanał Bricks and Figs Education to jest kanał, który właśnie teraz wystartował. Zapraszam Was do odwiedzenia tego kanału, do zostawienia subskrypcji i sprawdzenia pierwszych filmów. To jest kanał troszkę inny. Tam jest film, w którym wyjaśniam to kilka minut dosłownie. Kanał skupiać się będzie na klockach Lego i edukacji, więc to nie jest kanał, który ma służyć popularności, to nie jest kanał, dzięki któremu chcemy stać się mega popularni i zarabiać pieniądze. Nie. Kanał Bricks and Figs Education tworzony jest po to, aby stworzyć coś fajnego, coś, co jest dobre merytorycznie, co może pomóc młodym osobom w nauce, albo może pomóc rodzicom. Chcemy stworzyć coś fajnego, coś miłego, coś, co pozostawi za sobą pozytywny ślad w internecie, a nie jak aktualnie działający YouTube, który raczej stoi na tych negatywnych sytuacjach, więc gorąco Was zapraszam. I tak w dużym skrócie ogłaszam, że dziś w Wigilię, w 11. rocznicę założenia mojego kanału, otwieram kolejny kanał, tym razem związany nie z kostką Rubika, a z klockami Lego, ale kanał edukacyjny i jest to coś, co nigdy nie myślałem, że będę robił, ale bardzo się cieszę, że mogę to robić, że będę czuł, że robię coś dobrego dla Was. Moi drodzy, i tak właśnie wygląda to moje stanowisko pracy. Jak widzicie, jest tutaj takie małe biuro. Jest tam nawet złożony ogromny Sokół Milenium, a to dlatego, że w przyszłości chcemy ustanowić rekord Guinnessa w najszybszym złożeniu tego zestawu, a raczej pobić istniejący już rekord Guinnessa. Są regały z zestawami, jest cała ta moja strefa, w której nagrywam. To jest miejsce, w którym spędzam najwięcej czasu w ramach mojej pracy. Tutaj nagrywam filmy na mój kanał, tutaj nagrywam shorty i filmy na media Bricks and Figs. Tutaj nagrywam filmy na kanał Bricks and Figs Education i tutaj też prowadzę livestreamy na TikToku Bricks and Figs, a od nowego roku będę starał się też prowadzić raz w tygodniu livestream na mój kanał. Troszkę luźniejszy, ale też głównie związany z Lego, być może czasem z kostką Rubika. Ale teraz chodźmy, pokażę Wam muzeum, bo mogliście go jeszcze nie widzieć. I słuchajcie, ja już Was kiedyś tutaj oprowadzałem. W kwietniu wrzuciłem na mój kanał film, w którym opowiadałem Wam o otwarciu tego muzeum. Jeszcze wtedy nie sądziłem, że tak moja przyszłość się potoczy i że rzeczywiście znajdę się tutaj jako pracownik. I muszę Wam przyznać, że naprawdę sporo się zmieniło. Zresztą potem nagrywałem jeszcze drugi film o tym, że zostałem ambasadorem muzeum, ale to też jeszcze nie była aż tak regularna praca w tym miejscu. Ciekawe w obcowaniu z tym miejscem jest jedno miejsce. To, co jest za mną, to jest Vibrum. To wszystko, na co wskazuję palcem, jest warte spokojnie ponad 1 000 000 złotych. Jakby jest to fenomenalne i otwiera człowiekowi umysł, jak wchodzi się w ten świat kolekcjonerski, jak drogie potrafią być rzeczy. Nie wiem, chcemy sobie kupić coś, co kosztuje 100 zł więcej, albo na przykład, czasem kupuję sobie gry, które bardzo lubię i czasem mi szkoda dołożyć te 50 zł do jakiejś edycji premierowej, edycji kolekcjonerskiej. A tu są ludziki Lego warte ponad 25 tysięcy złotych za jedną sztukę. Także to w ogóle otwiera człowiekowi głowę na to, jaki chory jest ten świat kolekcjonerski. Bardzo dużo rzeczy, które tu się zmienia. Ja też jakoś zmieniam, to znaczy biorę udział w zmienianiu tego wszystkiego, bo co jakiś czas musimy te zestawy poprzestawiać. Tu na przykład była taka strefa, gdzie zrobiło się bardzo gęsto z zestawami, a trzeba było dorzucić Na przykład taki ogromny zamek, który składałem na jednym z livestreamów, a raczej na kilku livestreamach na TikToku, więc często tutaj robię jakieś przemeblowania. Szczególnie dużo musiałem zmienić tu, na tej ogromnej ścianie. To jest 13-metrowa ściana, pełna przeróżnych zestawów. Bardzo dużo trzeba było tutaj zmieniać, żeby wszystko zmieścić. Na przykład dzisiaj, w dniu, gdy nagrywam ten film, włożyłem tutaj tą piękną wieżę Avengers. Także jak widzicie, to wszystko cały czas się zmienia. I taki ostatni i najważniejszy dla mnie punkt podróży po tej mojej pracy, czyli ta tablica. Coś, co jest ze mną bardzo związane, chociaż padła na to Ania tak naprawdę, żeby wprowadzić tutaj składanie na czas. Coś, co ja czasami robiłem, mierzyłem sobie te czasy składania zestawów. Jak widzicie, cieszy się to naprawdę dużą popularnością. Lista jest pełna. W tym miesiącu, w grudniu, jeszcze prowadzę. To znaczy ja oczywiście nie biorę udziału w zabawie. Mój czas na złożenie Microfightera z Gwiezdnych Wojen minuta 21. W tym momencie osoba na pierwszym miejscu minuta 25, więc jeszcze utrzymuję tą topkę, ale wielokrotnie przychodzą tu ludzie, którzy są szybsi ode mnie, więc gorąco Was zachęcam. Jeśli chcecie chociaż trochę poczuć się jak ja, to będzie mi bardzo miło, jak przyjedziecie do muzeum i weźmiecie udział w składaniu na czas, bo to jest takie jednak moje zajęcie, taki mój akcent w całym tym muzeum. Zresztą timer od kostek też tutaj jest. No i właśnie, czego teraz możecie spodziewać się na tym kanale, jeśli chodzi o moją postać w internecie, więc spójrzmy sobie delikatnie w przyszłość. Na tym kanale głównie będziemy tworzyli recenzje kostek i klocków Lego. Kostki będą pojawiały się raz w tygodniu, to będzie albo recenzja, albo unboxing. Na poradniki na razie się nie nastawiajcie, może zmieni się to w przyszłości, na razie więcej poradników nie planuję. No a dodatkowo będę recenzował klocki Lego i takich recenzji już troszkę się na kanale pojawiło i będzie się pojawiało ich dużo. Planowałem jedną w tygodniu, ale coś czuję, że może to być nawet trochę więcej, więc jeśli lubicie klocki Lego, to będzie tutaj dużo kontentu dla Was. Dodatkowo raz w tygodniu będę chciał prowadzić streama na tym kanale, albo we wtorek, albo w czwartek. Dajcie mi jeszcze chwilę, żebym troszkę unormował całą moją sytuację związaną z moimi obowiązkami i wtedy te streamy wprowadzimy. To będą streamy związane albo właśnie z kostką, albo z klockami, ale troszkę luźniejsze niż te, które prowadzę na profilu Bricks and Figs, ponieważ na profilu Bricks and Figs też udzielam się bardzo mocno. Gorąco zapraszam Was na TikToka, bo tam jest mnie najwięcej, bo 3 razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i piątki prowadzę live streamy, gdzie składamy przeróżne zestawy. Za mną pełno pudełek. Wszystkie te zestawy składam, także można zobaczyć i składanie super fajnych nowych zestawów, i składanie ogromnych zestawów. Ostatnio składałem taką wielką wieżę Avengers, ale można tam też zobaczyć składanie na przykład starych, bardzo drogich i ważnych historycznie zestawów. Wbiliśmy tam niedawno 10 tysięcy obserwacji. Nie zatrzymuję się w tym miejscu na jakiś kolejny fajny próg, może na 100 tysięcy obserwacji. Celem jest wziąć jeden z zestawów ze zbioru muzeum i go złożyć. A jest to zestaw warty ponad 40 tysięcy złotych, także grube wyzwanie będzie. Ale ogółem planujemy robić tam fajne rzeczy i tam jest mnie dużo, więc też gorąco zachęcam do właśnie śledzenia Bricks and Figs na Instagramie, na TikToku.
i na YouTubie, bo tam się bardzo często pojawiam i tam mnie teraz możecie spotykać. Także rok już minął. O tych dobrych rzeczach będę pamiętał, takich jak wyjazdy na Islandię, takich jak wyjazd do Korei, jak wszystkie fajne osoby, które poznałem, wszystkie fajne rzeczy, które zrobiłem. O tych negatywach nie ma po co pamiętać, albo inaczej. Nie będę pamiętał o negatywach, a będę pamiętał o tym, że byłem taki silny przez ten ostatni rok i ja, i Ania, i że mimo tych wszystkich negatywów zrobiliśmy tak dużo fajnych rzeczy. Na tym się skupię i dalej w ten sposób będę działał. Dziękuję Wam bardzo za cały ten ostatni rok, za to, że ze mną byliście, za to, że oglądaliście. Ja nie mam nastawienia na to, że było nie wiadomo jak dużo tutaj wyświetleń. Wystarczy mi, że 100 osób obejrzy mój film i że dzięki niemu chociaż na przykład raz się uśmiechną i poprawi im humor. To jest dla mnie coś, co zawsze chciałem robić i co robię i jestem z tego bardzo zadowolony. Ten kanał będzie trochę prostszy, ale jednocześnie troszkę bardziej ukierunkowany. Dla mnie to będzie wygodniejsze, troszkę sobie odpocznę, już jesteśmy na tym etapie, że potrzebna nam jest ta pewna stabilizacja w życiu. Trzeba myśleć o dalszych krokach. Małżeństwo już za nami. Jakie są dalsze kroki? Chyba się domyślacie, powoli się do tego etapu zbliżamy, więc trzeba sobie wszystko w życiu poukładać. Dlatego takie zmiany następują. A teraz Wam, ponieważ jest Wigilia, ten film publikuję dość wcześnie, jak zawsze. Życzę Wam udanej kolacji wigilijnej, spędzonej w gronie najbliższych. Oczywiście też Wam życzę fajnych prezentów, ale nie o to w tym chodzi. Nie prezenty są tutaj najważniejsze. Prezenty, tak jak dla mnie ten kanał YouTube, mają być miłym dodatkiem. Tak jak kanał YouTube jest dla mnie miłym dodatkiem do tego, co robię na co dzień, tak prezenty mają być dla Was miłym dodatkiem do czasu spędzonego w gronie najbliższych, do spokoju, do wspólnych chwil. Życzę Wam udanych świąt Bożego Narodzenia i mimo, że jeszcze będziemy się widywali tutaj na kanale przed Nowym Rokiem, to już teraz życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej i jak najlepszego, szczęśliwego nowego roku. Niech ten 2024 będzie jeszcze lepszy od poprzedniego. Jeśli coś Wam w tym roku nie wyszło, trzymam kciuki, żeby wyszło Wam to w następnym roku. A jeśli coś było świetnego w tym roku, to trzymam kciuki, że to będzie jeszcze lepsze za rok. Ogółem życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję raz jeszcze za oglądanie, a teraz wyłączajcie już ten film, idźcie pomóc w domu, coś pewnie jeszcze trzeba przed Wigilią sprzątnąć, pewnie coś trzeba ugotować, a może trzeba sprawdzić, czy na pewno ta sałateczka jarzynowa, co ją mama zrobiła, to czy na pewno jest dobrze przyprawiona, więc to już zostawiam w Waszych rękach. Widzimy się w kolejnych filmach i w kolejnej rocznicy za rok, znowu w Wigilię. Do zobaczenia, cześć!